Hej, zapraszam Was dzisiaj na nietypowy odcinek. Dzisiaj zaprezentuję Wam metamorfozę pokoju mojej córki. To był prezent na komunię od nas dla niej. Na tym materiale zobaczycie, jak on wyglądał wcześniej i jakie miałam problemy z jego urządzeniem. Na każdej ścianie są skosy, więc jest ciężko ustawny. Tu moja córka sobie próbowała sama robić jakieś ozdoby, wkładała sobie jakieś oświetlenie. Tu przechowuje swoje rzeczy, ciągle jej brakuje miejsca, więc to jest jedyne miejsce na przechowywanie. Ogólnie w pokoju, jak widzicie, tak, tu jest skos, tu jest półokrągłe okno, następny skos, zabytkowe meble po mojej starszej córce. Jest ogólnie graciarnia, dywan z sypialni, oj, przepraszam, z salonu. Co jeszcze? A, podłoga z sypialni mojej mamy, gdzie po prostu wymienialiśmy podłogę, bo nie pasowała do wystroju, więc zostały panele. To tak miało być tylko na chwilę, przykryte jakieś tam panele pod wykładzinę, tak, bo to miała być ogólnie wykładzina na cały <laughs> pokój, ale niestety tych paneli też nie wystarczyło, więc jest dosztukowane wykładziną, a pod spodem zostały te panele takie pod wykładzinę. Więc tak jak mówię, to jest zbieranina ze wszystkich pokoi, bo ten pokój miał być tylko na chwileczkę, tak żeby mogła sobie momencik mieszkać i zostało tak do dzisiaj. 7 lat tak mieszka i nie mam pojęcia, co z nim zrobić. Meble już się rozpadają, o, to jest biurko, które się rozchodzi, ta wiecznie buduje swoje jakieś budowle, o, jakieś szałasy, nie ma miejsca tak jakby do zabawy. I nie mam pojęcia, jaki w ogóle urządzić ten pokój, jak to okno udekorować, żeby było z jednej strony jasno, z drugiej strony, żeby mogła zasłonić sobie, bo jest półokrągłe. Chciałam żaluzję tu wstawić, ale niestety na jedno okno, na takie półokrągłe w ogóle nie mogłam firmy znaleźć, która wykonuje takie żaluzje. No zupełnie nie mam pomysłu na ten pokój. Zupełnie. Nie wiem, po prostu nie mieści mi się łóżko, chciała łóżko piętrowe, tutaj się nie da łóżka piętrowego wstawić. Teraz jest w takim wieku, bo ma 9 lat, że w tym roku ma komunię, bardzo bym chciała wyremontować jej ten pokój właśnie jako prezent na komunię. Zaczynają się teraz nocowania koleżanek, więc tutaj też nie ma miejsca na to, żeby koleżanka się przenocowała, skombinowanie, przynoszenie materacy. Nie ma miejsca na przechowywanie tych swoich rzeczy, tym bardziej, że teraz jeszcze doszedł brat mały, <laughs> więc lubią się razem bawić.
I nie wiem, po prostu nie mam pojęcia, jakim zorganizować ten pokój, taki przynajmniej, żeby się mogli razem bawić, żeby koleżanki przychodziły, żeby ona się czuła jako nastolatka, nie mała dziewczynka i muszę te wszystkie rzeczy razem połączyć, tym bardziej, że podgląda swoją starszą córkę, znaczy swoją <laughs> starszą siostrę, która ma już 21 lat, więc bierze z niej przykład. Tak chciałaby być z jednej strony dorosła, z drugiej strony bawi się z tym dwuletnim braciszkiem, tak? I ona jest tak pośrodku i tak naprawdę to jest jedyny pokój, który nie był nigdy wykończony w tym domu, bo nie mam na niego pomysłu. Nie wiem w ogóle, jak go zagospodarować, tak żeby spełniał te wszystkie funkcje. Na przechowywanie jej rzeczy, na nocowanie koleżanek, na zabawę z bratem i żeby był tak jak dla dziewczynki jakiejś nastoletniej.
Jak już wiedziałam, co ma być w tym pokoju, jak on ma wyglądać, to całe szczęście nie musiałam szukać ekipy. Mam takie szczęście, że mój mąż bardzo dobrze zna się na wykończeniu wnętrz i jest specjalistą od takiej brudnej roboty. <laughs> Więc na zawołanie po prostu zrobił to, co chciałam, a ja mu pomagałam, jak umiałam. <laughs>
No to taki pierwszy dzień nagrań, zaczynamy już tak jakby nie od samego początku, bo pomieszczenie zostało już uprzątnięte ze wszystkich mebli, z naklejek na ścianach i ogólnie wszystkiego. Zostały tylko te meble, które dzisiaj będą zabrane, więc nie mamy gdzie ich postawić. <laughs> Dzisiaj przyjedzie klient, zabierze, bo wystawiłam na OLX-ie bardzo tanio, żeby jak najszybciej się ich pozbyć. Część stoi w garażu ofoliowana, także dzisiaj tego nie będzie. Mamy pusty pokój i korzystając z tego, że dzisiaj mojego męża nie ma, jest w pracy, przyjedzie później. Chciałam trochę przygotować sama, pomóc mu. Więc ja dzisiaj sobie pomyję ściany. Mąż już zeskrobał jakieś pęknięcia, takie właśnie tutaj były jakieś pousuwane lampki, które sobie dziecko przykleiło. Próbniki były <laughs> już porobione na ścianach. Będziemy jeszcze szukać dzisiaj farby, więc na razie tylko taka próbka, odpadają. <laughs> Więc ja sobie po prostu myję ściany zwykłą wodą i moją magiczną gąbeczką z kurzu. Wcześniej poodkurzałam odkurzaczem z różnych tam w kątach, może pajęczyn, nie wiem, coś tam zawsze było na tych ścianach. No i teraz po prostu sobie pomyję, bo wiadomo, że jak się bierze ekipę, to oni się w to nie bawią, gruntują po prostu od razu ścianę, a ja u siebie jednak chcę zrobić sobie porządnie, <laughs> więc odkurzę te ściany normalnie wodą. Mimo tego, że były odkurzane, to zawsze jeszcze jakiś kurz na ścianach zostanie i żeby ta farba się lepiej trzymała, to mi się wydaje, że jednak lepiej przetrzeć tą ścianę.
Teraz zrywamy prowizoryczną podłogę, następnie zostaną pomalowane ściany 2 razy i wykładzinę będziemy rozkładać na cały pokój. I będzie czas na meble, które kupiliśmy w sklepie, w znanej sieciówce, a część zostały wykonane na zamówienie. I mały pomocnik też już jest gotowy.
Pokój Darii. Urządzając jej pokój, skupiłam się na tym, żeby na jej potrzebach, czyli nocowanie koleżanek, więc dlatego kupiłam jej łóżko już podwójne, a nie pojedyncze. Na tym, żeby nie miała za dużo wystających elementów typu półki odkryte, bo ona nie lubi sobie za bardzo sprzątać, żeby właśnie pokój był <laughs> bardzo łatwy w utrzymaniu czystości. Żeby były akcenty jednak jeszcze dziewczęce, więc ten pudrowy róż. A pokój ogólnie jest w jasnych kolorach, takich ponadczasowych, gdzie wystarczy tylko zmienić dodatki, firanki i takie drobne rzeczy i urządzić go sobie całkiem inaczej i po prostu już będzie dorastał, ten pokój będzie dorastał razem z nią. Także Daria jest zadowolona, ja jestem zadowolona, <laughs> a jak my jesteśmy obie zadowoleni, to wszyscy inni też muszą być. <laughs> Gratuluję wszystkim, którzy wytrwali do końca. Chciałabym Was jeszcze o coś poprosić, ze względu na to, że będę nagrywała odcinek o tarasach, balkonach, ogrodach, żebyście mi wysyłali może swoje zdjęcia, swoje inspiracje z takich kącików, relaksu, albo po prostu swoje pomysły na urządzenie ogrodu lub jakiegoś kącika fajnego, który Wam się bardzo podobał, bardzo udał, na moją pocztę, na maila. Może zastosuję go w swoim filmie, ewentualnie pokażę jakieś zdjęcia, żeby też ktoś inny mógł się zainspirować Waszymi pomysłami. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!